Siemaneczko wszystkim. Dziś wybrałem się na rekonesans w teren. Popatrzeć za bykami. Trochę potropić i za zrzutami przy okazji. Może już coś te starsze zaczęły u nas prawdopodobnie, myślę, te większe zrzucić. Zrzuciły. Także no, warto, warto się w terenie pokręcić. Piękna pogoda słoneczna. Naprawdę przyjemnie się chodzi. Trochę to słońce przeszkadza, bo razi niekiedy, ale można sobie obrać trasę tak, żeby było słońce za plecami. Dobra. Yy, no i stanąłem sobie tutaj, zatrzymałem się. I co? Mamy coś, leży, widać. Coś starego. Nie wiem, czy to szpicak chyba będzie. No jak? O, proszę, szpicek, ale blady. No jest. Elegancka jest, fajna sztuka. Przynajmniej na pusto nie będę wracał. Dobra. Ja się jeszcze rozejrzę tu po terenie. Jeszcze się pokręcę jakieś, ja wiem, pół godzinki. I będę się zbierał, bo mam też inne rzeczy do załatwienia. Także no, taki dzisiaj dzionek. Całkiem, całkiem udany. Powodzenia tam wam wszystkim w terenie. Trzymajcie się, niech wam darzy. Cześć.